I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas dziewięćdziesiąt minut ciekawego widowiska.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Pięknie podał. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Uderzenie w stronę bramki. Ach, było blisko. Robert Lewandowski. Dobra wymiana podań. Luka Modric. Marcelo. Benzema. Doskonale. Jest szansa, ale wspaniała bramka. No, świetnie dostrzegł nie najlepsze ustawienie bramkarza i uderzył w dolny róg bramki.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Schmelzer. Sahin jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Udane przejęcie Realu Madryt. Cristiano Ronaldo. Luka Modric. Gra będzie wznawiana od bramki. Sędzia nie przerwał.
I zastosował przywilej korzyści.
Błaszczykowski. Pięknie dograł. Błaszczyk, piłka odbija się od słupka. Zdążył w ostatniej chwili. No, dobra okazja będzie. Przyjął i odgrywa z powrotem. Dostrzegł partnera. Akcja zatrzymana. Piłka opuściła pole gry.
Marcelo. Luka Modric. Sergio Ramos. Ale znakomicie rozgrywają. Real Madryt jest chyba najbardziej znanym na świecie hiszpańskim klubem oraz jednym z najbardziej utytułowanych w Hiszpanii.
W dwutysięcznym roku został uznany najlepszym klubem dwudziestego wieku.
Di Maria oddaje piłkę koledze. Ależ akcja! Dobra okazja! Broni! Piłka wychodzi w pole. Sahin. Niecelne podanie i będzie out. Pepe. Di Maria. Gareth Bale. Di Maria. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Grosskreutz. No, trzeba pochwalić go za to podanie. No, dotknięcie piłki ręką, sędzia przerywa grę. Bezpańska piłka, uwaga! W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Dobrze, udane czyste odebranie. Koniec pierwszych czterdziestu pięciu minut. No, duży wpływ na przebieg tej pierwszej części spotkania miał wcześniej zdobyty gol.
Rzeczywiście ustawił od razu psychicznie obydwa zespoły, chociaż po przerwie powinni rywale wrócić do gry.
Grosskreutz. Błaszczykowski. Rzeczywiście dobre podanie. Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Sven Bender.
Ładna akcja. Szansa! Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny! Nie miał sędzia żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Masz szczęście, że sędzia nie wyrzucił go z boiska.
Ach, słupek! Od rzutu z autu rozpoczną grę. Sven Bender. Grosskreutz. Ładne dogranie. Uderzenie. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Niestety stracił piłkę. Och, ładnie to zrobił. Wymieniają piłkę między sobą. Brawo, ładnie podał. Próbował z daleka Błaszczykowski, no ale trudno było zamienić to na bramkę. Real za moment wznowi grę od własnej bramki. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. No i strata piłki. Dobre podanie. Ależ walka o piłkę. Carvalho. Gareth Bale. Luka Modric. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Sahin. O, świetny atak tuż przy linii bocznej. Gareth Bale. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Sergio Ramos. Dobre rozegranie. Kapitalna wrzutka! Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Sven Bender. Udane podanie. Udanie obrona. Wspaniałe podanie. Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Bramka spisuje się dziś naprawdę znakomicie. Trudno będzie go pokonać.
Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć.
Jak widzimy, arbiter przyznaje rzut wolny za zagranie ręką.
Ten rzut wolny z tego miejsca może się dla nich źle skończyć.
Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Celnie, dobrze. To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy. Wspaniale odebrał piłkę przeciwnikowi na skrzydle. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. No i Cristiano Ronaldo. Luka Modric. Gareth Bale. Znakomicie w tempo. Ach, szkoda! I rozpoczną królewscy od rzutu z autu. Sahin. Ależ radość na trybunach, ale i na boisku też wśród graczy Realu Madryt. Oni zwyciężają w dzisiejszym meczu. Szybko strzelony gol pozwolił kontrolować przebieg gry.
Tak, im dodał pewności siebie, a przeciwnikom podciął skrzydła.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.